Przecież tu są połączenia portowe. Ja bym tu, kurde, normalnie porcik jakiś postawił. Gdzie jest port towarowy? O, w pociągach port. Co za kretyn. Czemu by portu im nie postawić? Tu jeden. Na przykład. Oj. Z2 nawet. Ciekawe, czy jak postawiłem tak blisko, czy będą korzystać, nie? Przekonamy się, sprawdzimy po prostu. Robimy testa. Czy warzywa będą korzystać z obu portów, czy z jednego? Czy warzywa będą warzywami zwykłymi, czy takimi bardziej zbrukwionymi? Sprawdzimy to. Eksperyment mamy na żywo teraz. Czy oni ogarną, że port istnieje? Jeden, więcej niż jeden. O, już jadą do niego. O! Od razu pojechali do niego. Tak się napalili na ten port. Kurde.